To, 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 to kurwa, psa se kupić, nie? Psa se kupić.
Ups.
E, czyli w Stanach też patologia z łapaniem facetów, no tak, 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 tak. Dokładnie, no.
Wyjdziesz do niej w końcu, czy co?
Znam, znam takie niektóre klientki, które właśnie łapią, nie?
On się chyba boi, kurwa.
Mają dzieci, szukają po prostu frajera, frajera, który, wiesz, przegarnie te wszystkie, słuchajcie, zb- jak zbłąkane sieroty, nie?
Ja nie mogę.
Jak zbłąkane sieroty, no, tak.
O, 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 o.
Są tam, no, są tam.
Chyba po nią w końcu wyjdzie.
Zdarzają się, słuchajcie, zdarzają się, nie? Ja ze swoim wychowywałem dziecko mojego brata. No ale wiesz, to, to jest inaczej, nie?
Chłopie, bo jak będziesz miał takie ruchy, to ty nigdy nic nie, nie upolujesz tu, kurwa.
Dziecko twojego brata. A wiesz, wiąże się z laską, która na przykład ma pięcioro dzieci, tak jak mój kumpel, no kurwa, no. Ja bym, no nie wiem, no, samotne matki najgorsze.
Nie wkurwiaj mnie.
Wiesz, ja osobiście bym się z żadną nie związał, mówię wam szczerze, mówię wam szczerze, nigdy w życiu, nigdy w życiu, dla mnie to jest, wiecie, dla mnie to jest chore, patologia i tyle, nie?
Bo czekam, żeby to zarejestrować, a ty se kurwa żarty odpierdalasz. Chłopie, kurwa. Nie widzisz, że ona ma jedno skrzydło, kurwa?
Za dużo się tu, słuchajcie, na, na oglądałem, za dużo się oglądałem tutaj, co, co po prostu one potrafią, nie?
Tak będziesz polował, to nigdy nie urośniesz.
Po prostu kabaret, <coughs> kabaret w tle. Samotne matki, no wiecie, to jest ci piątkę, no i to jest masakra, słuchajcie.
Kabaret w chuj.
To jest masakra. <coughs> Ja sobie nie wyobrażam, słuchajcie, takiego scenariusza to sobie nie wyobrażam, wolałbym, kurwa, chuja między drzwi i, słuchajcie, pierdolnąć drzwi w futrynę. Mój kumpel był z samotną matką trzy lata i pokochał ją dziecka, a ona, masakra, to jest, słuchajcie, masakra. To jest to, kurwa, to jest, to jest masakra, słuchajcie. Dzieci, dzieci szybko się przywiązują, no, zgadza się, ja, ja rozumiem, nie? Masakra. Ja bym się nigdy nie związał, naprawdę, to, to.
O.
Ja bym nigdy, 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 nigdy. Nigdy.
Chłop tam kurwa kokon robi.
Wiecie, ja rozumiem wszystko, ja rozumiem wszystko, ale na przykład mój kumpel, no to już od, od roku czasu, słuchajcie, pięcioro dzieci wychowuje. Ja mówię, chłopie, daję ci jeszcze rok i każdy, każdy ci będzie miał w chuju, chłopie, a ty frajer za wszystko płacisz, kurwa, <laughs> frajer za wszystko płaci.
Wychodź kurwa po nią.
<coughs> I frajer za wszystko płaci. I ona jeszcze mu